Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale Junaa123. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać moje rzeczy z Soy Luny. Więc zaczynamy. Jak widzicie, moją pierwszą rzeczą będzie taka podstawka <clears throat> pod nie wiem, pod farby, albo żeby niczego nie pobrudzić. Tak na przykład z przodu się tak prezentuje, a z tyłu tak. Dobrze. Kolejną rzeczą będzie bidon z Soy Luny, kupiony w Biedronce za 10 zł. Jak ktoś ma taki bidon, niech pisze w komentarzu, nawet śniadaniówkę też może pisać. Tak się prezentuje z przodu, tak z tyłu, a tu ma takie po bokach, takie, żeby się fajnie trzymało. Lekko. Dobrze. Kolejną rzeczą będzie worek do WF-u Soy Luny kupiony w Mazaku, w Pepco za niecałe 8 zł. Z przodu się prezentuje tak, a po bokach ma takie niebieskie sznurki, żeby ten worek naciągnąć na WF. A z tyłu wygląda tak, cało róż. Dobrze. Następną rzeczą będzie zeszyt Soy Luny. Pisze 32-kartkowy, a 5 tutaj nie widać. Tu mamy zapisane tak z przodu, tak z tyłu, tak z przodu i tak z tyłu. Też kupiony w Biedronce. Kolejną rzeczą będą karteczki z Soy Luny. Akurat segregator mam z Violetty, ale to się nie liczy do naszego tematu. Karteczki były kupione w Mazaku. Pierwsza karteczka prezentuje się tak. Szukam już drugiego rodzaju. Druga tak. Może się błyszczy? Nie. Trzecia tak. Kupiona w Mazaku ta za 2,90, a ta za złoty 99. I ostatnią rzeczą Soy Luny będzie blok rysunkowy.
Tak się prezentuje. Miałam też takie naklejki z Soy Luny. O, ale wszystkie poszły. No to jest blok rysunkowy, jak widzicie. Tak z przodu, a tak z tyłu. Jak filmik Wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Nie róbcie hejtów. Jak ktoś ma takie rzeczy, to niech wpisze w komentarzu. Możecie też dawać swoje propozycje swoich filmów, kanałów, znaczy się. I to na tyle by było. Zaraz wam się tutaj pojawią <clears throat> wszyscy aktorzy Soy Luny i mój Facebook. I to na tyle. Więc trzymajcie się. Pa, pa.